Witajcie. W pierwszej kolejności, oprócz tego, że wróciłam z urlopu i było fajnie, dziękuję Wam jeszcze raz wszystkim za życzenia. Te napisane, te na Facebooku, te jak później jak wróciłam. Naprawdę sprawiliście mi ogromną radość. Będąc na urlopie, miałam te moje urodziny. Ślicznie dziękuję, kłaniam się wszystkim w pas i mam nadzieję, że chociaż część z nich się spełni. Temat dzisiejszego naszego spotkania pojawił się tuż przed moim urlopem, więc stwierdziłam, że chcę Wam o nim opowiedzieć. Temat dzisiejszy to leasing, a ubezpieczenie samochodu poza leasingiem. Więc sytuacja bardziej dotyczy osób prowadzących działalność gospodarczą bądź po prostu firm. To jest auto. Moje zdolności manualne zawsze takie były, więc to jest auto. No i teraz mamy leasing. I jest parę możliwości, jeśli chodzi o ubezpieczenie tego samochodu, jeśli macie go w leasingu. Bo firma, to jest firma, tak? To jest firma i to jest leasing. Leasing z reguły twierdzi, na szczęście coraz mniej klientów już jest przekonanych, że mówią sto procent prawdy, twierdzą, że samochód należy ubezpieczyć tylko i wyłącznie poprzez leasing. Nie, nieprawda. Kiedyś rzeczywiście tak było, że oferty leasingowe były najlepsze i ja jeszcze do dwa lata wstecz też bym powiedziała, że oferty pierwszorocznej z leasingu nie jestem w stanie przebić. Teraz już tak nie powiem, szczególnie dla klientów, którzy mają u nas, u nas flotę. Natomiast są, jest leasing i leasing. Leasing, niektóre leasingi mówią tak, dwadzieścia jeden dni, czternaście, siedem. Są też niektóre, że jest maks trzydzieści. Co to oznacza? Ilość dni do końca okresu ubezpieczenia, jaki ma dany pojazd na danej polisie, tyle wcześniej trzeba wystąpić do leasingu, do leasingu o zgodę. No i teraz tak, można byłoby rzec, że yy, no długo, że szybko trzeba się yy, zająć tym. Tak, dlatego u mnie, słuchajcie, moi, moi klienci, którzy są u mnie w obsłudze, są pojazdy leasingowe zaznaczone na jakiś tam kolor w danym miesiącu, żebym ja wiedziała, że jeśli przykładowo dwudziestego kończy się ubezpieczenie i mam kolorem zaznaczone, to ja wiem, że ja już na końcówkę poprzedniego miesiąca już muszę liczyć ten samochód. Z, z uwagi na to, że nie chcę, żeby leasing powiedział, nie zdążyła Pani w dwadzieścia jeden dni i koniec. Są dwa takie leasingi, bardzo upierdliwe niestety. Nie będę podawała nazwy, bo jak wiecie, nie podaję nazwy ani firm ubezpieczeniowych, ani, ani leasingów, żeby no po prostu nie.
E, który trzyma się stricte dwudziestu jeden dni. Większość leasingów jest normalnych, czyli nie czepiają się terminu. Jeśli dwa tygodnie wcześniej, nawet tydzień wcześniej, klient się zgłosi o to, że chce ubezpieczyć pojazd poza leasingiem, jak najbardziej ja wypełniam odpowiedni formularz, oczywiście daję klienta do wiadomości, bo takie mam standardy i wysyłamy do leasingu, e, informację o zgodę. Opłaty. Bo to nie jest tak, że oczywiście leasing, e, e, sobie powie, dobra kliencie, masz lepszą ofertę, idź. Nie. Mam jeden leasing, który bardzo ze mną walczy, bardzo ze mną walczy. E, i jak ja przedstawiam ofertę, bo tak, klient z reguły dostaje albo idzie moja pierwsza oferta, w zależności kto to zacznie robić, albo przychodzi oferta leasingowa. E, jeśli klient ma u mnie flotę, to ja już wiem z automatu, że moja oferta flotowa będzie zdecydowanie korzystniejsza. Więc wtedy wysyłamy dokumentem, e, dokumentem, e, wniosek do leasingu o zgodę. I co leasing robi? Mówi, drogi kliencie, z uwagi na naszą współpracę, bo tak to ostatnio napisał do klienta, że z uwagi na naszą wieloletnią współpracę e, chcemy iść Ci na ukłon, e, i, e, damy Ci taką składkę, jaką przygotował agent. Klika. Nie ma, nie ma. Moi klienci, dziękuję Wam za to, e, zostają wówczas u mnie, mimo że mają potem opłatę. Bo leasingi mają tak zwaną opłatę za obsługę. Nie wiem tak naprawdę za co, bo oni tylko muszą ją włożyć, że tak powiem, do teczki elektronicznej bądź papierowej, że jest pojazd ubezpieczony, bo te polisy spełniają ich wymogi. Czyli jest zapisany leasing, jest podana wartość, jest stała suma ubezpieczenia, jest wszystko to, co posi- powinna posiadać ta polisa zgodnie z wymogami leasingu i nie jest w firmie krzak, tylko w takich firmach, które leasingi akceptują, a jest z reguły wykaz firm, które, które leasingi akceptują. No i teraz są leasingi, ostatnio ten jeden właśnie mnie po prostu powalił na kolana. Opłatę za to, że gdzie indziej, dwieście pięćdziesiąt netto, no bo to firmy, więc netto, ale uwaga, za to, że oni włożą tą teczkę, tą polisę do tej teczki, czy elektronicznej, czy jakiejkolwiek, pięć stów. Więc wiecie, siedemset pięćdziesiąt złotych netto, jak dla mnie, sorry, przegięcie. Oczywiście leasing powiedział nam, że nie zmieściliśmy się w dwudziestu jeden dniach, e, bo wcześniej nie było takiej informacji. Myślałam, że to będzie czternaście. No niestety ten leasing powiedział, że nie, ale mimo wszystko e, nawet jakbyśmy dodali tą opłatę siedemset pięćdziesiąt netto, to moja oferta była tańsza, e, bo wyszła z floty, więc e, naprawdę nie trzeba e, brać ubezpieczeń w leasingu. Zdarzają się jeszcze klienci, którzy mówią, nie, leasing to musi być leasing. Nie, drogi kliencie, nie musi być. Nie musi być, ona, polisa po prostu musi spełnić wymogi leasingu. Trzeba tylko pamiętać o terminie I o opłacie. I ona przyjdzie. Są leasingi, które biorą tylko sto pięćdziesiąt, dwieście netto i to jest wszystko. Nie biorą tych takich dziwnych opłat, wiecie, za dodatkowo, za to, że oni muszą coś z tym zrobić. No nic nie muszą zrobić, tak? Już nie mówiąc o tym, że są leasingi, które, na które decyzje się czeka. I to tak do ostatniej chwili. Ja jako multiagent muszę spełnić ich terminy, ale oni mają czas. Ale oczywiście o to, o to wszystko dbamy. Więc yy, drogi kliencie, jeśli masz pojazdy w leasingu, e, to możesz zawsze przyjść i poprosić o ofertę, bo e, często e, klienci dzięki temu najczęściej chyba zyskują, bo nie pamiętam sytuacji, może jedna albo dwie, gdzie moja oferta nie była, no nie, było, było, ze dwie oferty takie spokojnie były, ale to był taki dziwny leasing, który ja bardzo rzadko spotykam. Ehm, że była ta oferta korzystniejsza. W większości przypadków, myślę, że około dziewięćdziesiąt procent oferty od multiagenta czy od agenta są korzystniejsze. W pierwszym roku nadal jest to moim zdaniem pół na pół, ale drugi, trzeci rok nawet się nie zastanawiajcie. Więc jeśli macie po pierwsze firmę, po drugie macie w niej samochody i po trzecie jest to leasing i są wszystkie trzy warunki nadal spełnione, to zapraszam, zobaczycie, że skorzystacie. W ciągu roku to jest, myślę, kilkanaście tysięcy złotych e, oszczędności mimo tych opłat. Mimo tych opłat, więc serdecznie zapraszam. Jeszcze raz dziękuję. E, wróciłam z ciepłego kraju i jest ciepło. Wczoraj było tak trochę chłodno, ale dobrze, że jest deszczyk, bo ta trawa z zielonej u mnie pod domem zrobiła się żółta, więc bardzo dobrze, że pada, ale jest słońce, więc zaczynamy e, wakacje niedługo. No i co? Do zobaczenia za dwa tygodnie. Cześć!